Pójść za głosem serca, czy dotrzymać złożonej przysięgi? Już za chwilę miłosne dylematy w dramacie Bez tajemnic.
W zaburzeniu afektywnym dwubiegunowym okresy maniakalne przeplatają się z okresami depresji. W fazie maniakalnej pacjenta przepełnia euforia. W depresji może nawet popełnić samobójstwo. Evan Perry żył 15 lat. Oto film, który nakręcili dla niego rodzice. Dokument produkcji HBO. Chłopiec ze skazą. W HBO 2. Teraz wszystko zależy od tego, co zrobi Kenny Powers. Zwycięstwo niewiarygodne. Kenny Powers zostaje